Witajcie, dzisiaj spróbujemy zrobić podpłomyk na kamieniu. Jak widać, konstrukcja wygląda tak, a nie inaczej. Pamiętajcie, nie używamy kamieni rzecznych, bo możemy się zdziwić i mogą eksplodować. Wrócimy do Was za jakiś czas. Płomyki ogólnie robi takie, żeby miały około od pół do centymetra.
No.
Ja lubię takie chude bardzo.
Ale to jest wtedy placek, to nie jest podpłomyk.
To jest taka bardziej tortilla.
Jak go będziemy obracać?
Masz palce?
Masz nóż?
Nie.
No właśnie.
Ja mam taki...
Właśnie V, V, V arm.
Widzisz, już zaczyna przylegać, więc spoko.
Być, a jednocześnie kogo skopać.
No rób tak jeszcze.
Nie wiesz, z której strony padnie następny cios i czy cię zdzieli w głowę brzuch.
To nie jest śmieszne. Kamień, ogień, mąka, sól, trochę wody, no i ciul.
Hmm.
Magiczne, magiczne ten, jak to się mówi, zaklęcie rzucone.
Jeszcze papryka.
I tu się robi nam podpłomyk. Słowiańska strawa. Ale gdyby nie ów ciul, śląski troll, to by nie było tego otóż kierowniczego dzieła.
Będę robił.
Jest tak. Op, trzymaj.
Dziękuję. A, ciepłe.
Trzymaj. Opa. Siup, trzymaj, halo. Dobra. I teraz ja sobie skosztuję.
No i git.
Dobry jest.
Brakuje soli, bo kolega oszczędza, ale jest. Jak widzieliście, zrobione na kamieniu. Pokaż tu jeszcze szybko. Robi się następny. To jest nasze narzędzie do przerzucania. I można, po słowiańsku można. Pozdrawiamy Was.